Dzień dobry, Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pani Magdalena Rzeczkowska, minister finansów. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, witam panie redaktorze.
W czwartek Sejm przyjął ustawę budżetową budżetu Polski na rok 2023. Za chwilę będziemy te tematy poruszać, ale najpierw jakbyśmy mogli zamknąć rok 2022. W listopadzie informowała Pani, że nadwyżka w wykonaniu budżetu od początku bieżącego roku do końca października wyniosła 27 miliardów 200 milionów złotych. Co dziś można już powiedzieć na temat wykonania budżetu na rok 2022 i czy jest szansa na jakąś nadwyżkę na koniec roku?
Na razie te dane, którymi oficjalnie w przestrzeni publicznej operujemy, to są dane właśnie z wykonania na koniec października, czyli dokładnie te 27 miliardów 200 milionów złotych, 126 miliardów płynności w budżecie, czyli tych środków, które na skutek zaspokojenia też potrzeb pożyczkowych polskiego budżetu w budżecie się znajdują. A przypomnę też, że i też o tym mówiłam, że te potrzeby pożyczkowe myśmy już za rok 2022 mieli pokryte w całości w sierpniu, także wszystkie kolejne emisje, które miały miejsce od sierpnia, w tym również ta emisja dolarowa, którą jesienią zrobiliśmy po kilku latach nieobecności na rynku amerykańskim, na rynku dolarowym, one już idą jakby w konto potrzeb pożyczkowych przyszłorocznych. Natomiast wykonanie tak w całości będziemy mogli ten rok 22 oczywiście podsumować dopiero w roku 23 po upływie grudnia, bo teraz ta końcówka roku dla budżetowców, dla Ministerstwa Finansów to jest bardzo gorący okres.
Czas największych wydatków?
Czas zamykania wydatków w częściach budżetowych przez poszczególne resorty, tak, ale to jest czas takiego podsumowania, liczenia, gdzie mamy oszczędności w budżecie, jak możemy te środki właśnie z oszczędności wykorzystać. W tym roku taka też szczególna sytuacja, bo ze względu na właśnie takie rozsądne, bardzo po gospodarsku podchodzenie do wydatków, zdecydowaliśmy o tym, że nie ma tak zwanych wydatków niewygasających, czyli wszystko powinniśmy zamknąć, wszystkie nasze plany wydatkowe, poszczególne ministerstwa, części budżetowe w tym roku, właśnie w roku 22 i oszczędności, które powstaną w budżecie, będziemy się starali przeznaczać na najbardziej pilne potrzeby. A przypomnę, że ten rok to jest rok naprawdę trudny, rok wojny w Ukrainie, kryzysu energetycznego i rząd uruchomił szereg programów wsparcia dla obywateli w tym czasie, nie tylko związanych z inflacją, z cenami, przede wszystkim z cenami energii, czyli to są zamrożenia cen gazu, cen energii, no i na to wszystko oczywiście potrzebne są środki. Także To, co w tym roku też uda się wygospodarować, to są też środki, które na te potrzeby zostaną przekazane.
Czyli jest szansa na nadwyżkę, czy na razie nie jesteśmy w stanie tego zupełnie określić?
Pewnie jest szansa na nadwyżkę, ale wstrzymajmy się jeszcze chwilę, jak wszystko policzymy, będziemy tutaj mieli większą pewność, jak wygląda i deficyt tegoroczny, jak wygląda nadwyżka środków i ta płynność budżetu na koniec roku.
A jak już wspomniała Pani o tych oszczędnościach, był taki apel również Pani, również premiera o oszczędności w ministerstwach, około 5%. Udało się coś zaoszczędzić w różnych ministerstwach?
Na razie to jest takie działanie, które ma nas przygotować na wypadek kolejnego jakiegoś szoku, kryzysu, który mógłby się pojawić, bo ten rok nauczył nas już, że nie ma nic pewnego w tym otoczeniu geopolitycznym, w jakim funkcjonujemy, wojny w Ukrainie, kryzysu energetycznego. Możemy się niestety spodziewać, że kolejne nieoczekiwane wydarzenia będą miały miejsce. Oczywiście chcielibyśmy, żeby tak nie było, ale lepiej się na to przygotować. I stąd była prośba moja jako ministra finansów do poszczególnych ministrów, resortów, żeby się przygotować, żeby przygotować się na taki plan, w cudzysłowie, kryzysowy, czyli te...
Wszyscy się przygotowali, wypełnili zadanie?
Tak, wszyscy się przygotowali, te informacje do nas spłynęły, my w tej chwili je analizujemy, ale tak jak powiedziałam, to jest takie działanie na wypadek potrzeby i takie przygotowanie się do tego, gdyby taka konieczność przesunięcia środków zaistniała.
Oby takiej potrzeby nie było. Jeszcze, żeby zamknąć ten budżet 2022 roku, na ile się oczywiście nam uda. W 2022 roku mieliśmy wiele zmian podatkowych. Pamiętam, od początku roku, w tym w zakresie podatku PIT, pojawiła się i zniknęła ulga dla klasy średniej. Od stycznia obowiązuje wyższa kwota wolna, wyższy próg podatkowy. Od lipca obniżona została stawka PIT z 17 do 12%. Można by tak długo i długo wymieniać, więc pytanie, jak wygląda dziś wykonanie PIT-u w tym roku i jaki mechanizm zadziałał, że te przychody, pomimo tego, że podatki są niższe w pewnym zakresie, nie spadły, bo na to wygląda.
Tak, jeżeli chodzi w ogóle o wszystkie wpływy podatkowe, te dochody podatkowe, które do budżetu planowaliśmy na 2022 rok, one szczęśliwie zostały wykonane, nawet niektóre z nadwyżką.
CIT na przykład, duża nadwyżka.
CIT na przykład, tak, w stosunku do prognozy wyższe są te wpływy. To jest kilka czynników. Z jednej strony ciągły wzrost gospodarczy, co bardzo cieszy, bo Polska, ja przypomnę, myśmy byli po okresie pandemii jednym z krajów Unii Europejskiej, który po pierwsze dotknęła nas najpłytsza recesja, a po drugie bardzo szybko odbiliśmy. To odbicie gospodarcze było bardzo takie pozytywne, 6,8% PKB wzrostu, a w początku tego roku nawet 8,6%. No niestety wojna w Ukrainie spowodowała, że to spowolnienie gospodarcze nastąpiło, ale na szczęście ciągle ten wzrost i rozwój jest, więc to widać, tak, w przychodach podatkowych z jednej strony. Z drugiej strony to jest uszczelnienie systemu podatkowego i tutaj ewidentnie te działania i legislacyjne, i organizacyjne, które zostały wprowadzone od 2016 roku, od utworzenia Krajowej Administracji Skarbowej przez szereg rozwiązań prawnych, ale również i informatycznych, analityki danych, one przyczyniają się do tego, że skutecznie coraz więcej podatków do budżetu wpływa i tutaj luka VAT jest takim bardzo dobrym przykładem. 24 ponad procent w 2015 roku do 4,3 w roku.
Gdybyśmy mogli do PIT-u wrócić, tak.
Ale do PIT-u wracamy, tak. A jeżeli chodzi o PIT, to rzeczywiście to wykonanie nastąpiło mimo obniżki, znaczącej obniżki podatku. I tutaj też można mówić o kilku elementach. Z jednej strony to jest właśnie element pewnego uszczelnienia systemu podatkowego, czyli tej analityki czynności sprawdzających w stosunku do podatników podatku dochodowego od osób fizycznych, ale to jest w najmniejszym zakresie ta działalność Krajowej Administracji Skarbowej. Rozwój gospodarczy, bardzo dobra sytuacja na rynku pracy. Ja przypomnę, że my mamy jedno z najniższych poziomów bezrobocia w Unii Europejskiej. Czechy nas z Malta, jesteśmy z Maltą chyba na tym samym poziomie, Czechy nas nieznacznie wyprzedzają. Także ten rynek pracy się rozwija, praca w Polsce jest i coraz więcej też osób w związku z tym płaci podatek dochodowy od osób fizycznych i stąd te dochody sukcesywnie też rosną i to cieszy.
Czy również migracja ukraińska tu?
Tak, oczywiście też. My mamy, przypomnę, ponad 400 tysięcy osób z Ukrainy, które legalnie w ramach tej rejestracji numeru PESEL, to jest ponad prawie milion osób zarejestrowanych do systemu jakby polskiego, tak, posiada numer PESEL i ponad 400, chyba 420 tysięcy w tej chwili osób, które pracują i które oczywiście płacą w Polsce również podatki.
No dobrze, to przejdźmy do roku 23. Sejm w czwartek, jak już powiedziałem, uchwalił ustawę budżetową na 23 rok. Zakłada ona, tak pokrótce, prognozy dochodów budżetu państwa w kwocie 604 miliardów 500 milionów złotych. Limit wydatków budżetu państwa na poziomie 620-672,5 miliarda złotych. Deficyt budżetu w wysokości nie więcej, nie większej niż 68 miliardów złotych. Tu można mówić dużo dłużej. Teraz cytat. Budżet oparty jest o realistyczne, a nawet konserwatywne założenia makroekonomiczne. Tak sytuację ocenił w rozmowie z PAP główny ekonomista PKO BP Piotr Bujak. Czy rzeczywiście budżet na przyszły rok określiła Pani mianem konserwatywny?
Tak, to jest w ogóle taka, można powiedzieć, marka Ministerstwa Finansów, że my podchodząc do naszych prognoz makroekonomicznych, w ciągu roku nawet, tak, przedstawiając do Komisji Europejskiej plan konwergencji, następnie przygotowując ustawę budżetową, patrzymy konserwatywnie na te wskaźniki, które w sytuacji, w naszym otoczeniu makroekonomicznym się pojawiają. Oczywiście można tutaj się spierać, no dobrze, ale państwo przygotowywali ten budżet w oparciu o założenia, które były aktualne wiosną czy latem, tak? A sytuacja w tej chwili geopolityczna, sytuacja makroekonomiczna dynamicznie się zmienia. Inflacja się zmienia, prognozy wzrostu gospodarczego się zmieniają. Tak, ale przyjmując prognozy do budżetu, my musimy się opierać na pewnych założeniach, bo nie sposób tak krytyczny, istotny dla państwa, dla funkcjonowania państwa plan zmieniać co miesiąc, co 2 tygodnie, co 3 aktualizować, w zależności od tego, jak się wskaźniki zmieniają. Ale trzeba powiedzieć, że te założenia, które zostały przyjęte dla budżetu na przyszły rok, one oczywiście w tym momencie planowania odpowiadały w pełni prognozom i Międzynarodowego Funduszu Walutowego, i naszego Narodowego Banku Polskiego. W tej chwili też nieznacznie się być może różnią od tych prognoz, które już na 23 rok są przedstawiane, ale też proszę zauważyć, że inflacja 9,8% przewidywana na przyszły rok. W tych prognozach obecnych jest może pomiędzy, też te prognozy się bardzo różnią, bo one są pomiędzy 9 do 13-14%. Na przyszły rok wzrost gospodarczy myśmy założyli 1,7. Z prognoz czy Komisji Europejskiej, czy instytucji finansowych mowa jest o tym, że może być to poniżej 1%.
Mowa o 0,7 na przykład Narodowy Bank Polski.
Mowa jest też o 0,7%, ale też zauważmy, że już chyba się nauczyliśmy, że w obecnym czasie takie prognozowanie na dłuższą metę no jest bardzo trudne, tak? Jest bardzo trudno mieć stuprocentową pewność, że te prognozy się spełnią. Natomiast ten budżet jest i założenia, w oparciu o które został przygotowany, są założeniami bezpiecznymi i też, tak jak powiedziałam, te elementy stabilnej sytuacji gospodarczej, silnych fundamentów naszej gospodarki, ale też uszczelnienia systemu podatkowego dają tą perspektywę właśnie wysokich potencjalnych dochodów, które będziemy przeznaczać na budżet bezpieczeństwa Polaków, bo ten budżet to są zwiększone wydatki na obronność, to są zwiększone wydatki na służbę zdrowia, na zdrowie Polaków, ale to są też programy społeczne utrzymane, te, z których już Polacy korzystają.
Czyli to podejście wzrostu PKB o prawie 2%, bo tak zakłada budżet, czyli 1,7% jest konserwatywne, bo jeszcze 3 tygodnie temu w tym studiu Piotr Patkowski, wiceminister finansów, mówił, że PKB Polski w przyszłym roku może wzrosnąć o 1%, może też przekroczyć tę wartość. To były takie ostrożne szacunki. Tu zakładamy prawie 2% na przyszły rok.
No tak jak powiedziałam, ten budżet jest planowany w oparciu o dane, które posiadaliśmy w połowie roku, tak, ale tak musi być, dlatego że nie sposób w czasie trwania długotrwałego procesu, ja przypomnę, że to jest wiele miesięcy prac najpierw rządowych, potem parlamentarnych, senackich na poziomie Senatu i nie ma tu możliwości zmiany założeń w trakcie konstruowania ustawy.
W połowie roku.
Wydaje się, że tak jak powiedziałam, to jest trudno powiedzieć, jaki ostatecznie wzrost gospodarczy będzie, bo nie tylko tutaj ma znaczenie nasza sytuacja i sytuacja naszej gospodarki, ale także to, co się dzieje w Europie.
No do tej pory wszystkie przewidywania się raczej nie sprawdzały, tu przyzna pani rację.
No tak, tak dokładnie tak.
Oczywiście można być bardziej pesymistycznym, można być bardziej optymistycznym. To też zależy, jak prognozujemy.
Czyli to jest ta droga środka, jak pani powiedziała.
To jest ta droga środka, tak.
W takim razie pytanie nieco z innej beczki. Zdanie Rady Polityki Pieniężnej znamy, ale jest też odrębna opinia do Rady Polityki Pieniężnej i tutaj takie określenie: budżet traci rangę. Cytat. Podobnie jak w poprzednich latach, projekt ustawy obejmuje jedynie część dochodów i wydatków sektora finansów publicznych. W efekcie budżet państwa traci odpowiednią rangę związaną z jego konstytucyjnym, szczególnym charakterem oraz centralną pozycją w systemie finansów publicznych. Tak czytamy w zdaniu odrębnych członków Rady Polityki Pieniężnej Joanny Tyrowicz i Ludwika Koteckiego. Jak może się pani odnieść do tych słów, że budżet traci rangę?
Budżet nie traci rangi, budżet to jest podstawowy plan oczywiście finansów państwa, wydatków, dochodów państwa i całość wydatków i dochodów państwa, czyli całość tak zwanego sektora instytucji rządowych i samorządowych jest raportowana, jest objęta obowiązującymi przepisami prawa, wchodzi w limit wydatków budżetu państwa i wchodzi też w sprawozdawczość i w raportowanie, w plany finansowe, więc w te ramy takie zarządzania finansami państwa. I to nie jest tak, że coś jest poza kontrolą, poza wolą ustawodawcy.
Niektórzy mówią wprost, że coś jest poza kontrolą Sejmu.
No nie do końca to jest tak, dlatego że tak jak powiedziałam, wszystkie również te fundusze, tak zwane fundusze BGK chociażby, tak jak Fundusz Wsparcia Sił Zbrojnych, Fundusz Covidowy czy Fundusz Pomocy Ukrainie, to są fundusze, które zostały utworzone na podstawie ustaw, za którymi większość parlamentarna głosowała.
Covidowy.
To nie tak, że tylko wybrana część posłów popierała te rozwiązania i one powstały ze względu na konkretne potrzeby związane z kryzysem, z którym mieliśmy do czynienia. Fundusz Przeciwdziałania COVID to był czas pandemii COVID, wsparcia przedsiębiorców, ratowania miejsc pracy i taka formuła bardziej elastycznego dysponowania środkami była konieczna. I tak samo pomoc Ukrainie. To są wydatki, których nie wiemy na dany moment, tak, w jakiej wysokości te wydatki będziemy musieli ponieść, ilu uchodźców do Polski przyjedzie jeszcze w związku chociażby z sytuacją zimową w Ukrainie, brakami energii, ile osób będzie potrzebowało wsparcia, jakie działania będą konieczne do podjęcia. I dlatego formuła budżetu państwa, pojawianie się dodatkowych wydatków, to jest potrzeba nowelizacji budżetu. Nowelizacji, która ma swoje określone tempo, a w sytuacji, kiedy ta pomoc jest potrzebna, tak jak w przypadku uchodźców z Ukrainy w sposób szybki, ta forma funduszu taką możliwość daje i nie znaczy to, że jakiekolwiek środki są poza kontrolą, bo tak jak powiedziałam, wchodzą do reguł fiskalnych budżetu, do zakresu reguł fiskalnych, do limitu wydatków, do sprawozdawczości, też do uzasadnienia ustawy budżetowej, ale również do sprawozdawczości.
Czy istnieje jakieś ryzyko związane ze spłatą tych długów pozabudżetowych, jakieś choćby minimalne?
Nie, takiego ryzyka nie ma. Oczywiście to zawsze nie można W każdej sytuacji nie możemy stuprocentowo powiedzieć, że jesteśmy całkowicie bezpieczni, bo to wszystko też zależy od tego, jakie okoliczności zewnętrzne się pojawią, tak? Ale polski budżet, polskie finanse są bezpieczne, patrząc na całą sytuację, powiedzmy, budżetową innych państw Unii Europejskiej chociażby. Ja przypomnę, że nasz poziom długu w tym według sprawozdawczości unijnej to jest około 52, między 52 a 53%, gdzie ten wentyl bezpieczeństwa, próg bezpieczeństwa to jest 60%, a średnia wysokość długu w Unii Europejskiej to jest prawie 90% długu.
I ten dług spada i będzie spadał według założeń Ministerstwa Finansów.
Ten dług spada, jest pod kontrolą, tak samo i kwestie deficytu. Oczywiście deficyt jest nieco wyższy w sytuacji, kiedy pojawiają się dodatkowe konieczności wydatków, tak jak w tej chwili mamy kryzys energetyczny, mamy kryzys wojny w Ukrainie, uchodźców. Tutaj te wydatki, no i zbrojenia, tak, dodatkowe wydatki się pojawiają.
To jeszcze szybkie pytanie z kategorii tych trudnych, szczególnie do ministra finansów. Czy widzi Pani jakieś na dziś, biorąc pod uwagę tą zmienność reguł, w której musimy się poruszać, jakieś zagrożenia dla tego budżetu na rok 2023?
Nie, wydaje mi się, że przygotowaliśmy ten budżet rozsądnie, w oparciu o konserwatywne założenia, tak jak o tym mówiliśmy. I na ten moment naszej wiedzy odnośnie tego, jakie programy wsparcia są potrzebne, właśnie tarcze gazowe, energetyczne, te wszystkie rozwiązania już się pojawiły. Więc biorąc to pod uwagę i konstrukcję budżetu i założone dochody, wydaje się, że jesteśmy tutaj bezpieczni, ale oczywiście sytuacja jest trudna, jest szereg wyzwań związanych chociażby z taką niepewnością, która nam towarzyszy. Towarzyszy też inwestorom, towarzyszy rynkom finansowym, które się cały czas Polsce przyglądają i tutaj bardzo ważna jest stabilność, bardzo ważny jest spokojny też i prawdziwy przekaz o tym, jak wygląda stan finansów polskich i bardzo ważne są też fundusze unijne, które mam nadzieję zrobimy wszystko i robimy wszystko, żeby do Polski wpłynęły. Mówię tu przede wszystkim o KPO, bo fundusze spójnościowe wydaje to są niezagrożone.
Czyli zakładamy, że KPO wesprze budżet Polski.
Tak zakładamy.
Jeszcze szybkie pytanie odnośnie zerowej stawki VAT na żywność. Wiemy, że będzie przedłużona na pierwszy kwartał. To zapowiedział m.in. wiceminister finansów Artur Soboń, ale powiedział też, że ma nadzieję, że ta tarcza będzie przedłużona na dłuższy okres, być może na cały rok, jeżeli taka będzie potrzeba. Pytanie, czy są na to zarezerwowane pieniądze w budżecie.
Zerowy VAT na żywność, tak jak tarcze antyinflacyjne w ciągu 2022 roku, został wprowadzony na pewien założony okres czasu. Znaczy zakładamy, że to jest pierwsza połowa tego roku, ale będziemy sytuację obserwować. Tak jak obserwowaliśmy sytuację przez cały ten rok, przedłużając tarcze o kolejne kwartały, patrząc jak rozwija się inflacja, jaka jest sytuacja gospodarcza, i tak samo będziemy postępować w przyszłym roku. Ja przypomnę, że w tym roku tarcze antyinflacyjne nie były przewidziane w budżecie, a udało się z powodzeniem je zrealizować, mimo tego ubytku dochodów w budżecie, bo tarcza to jest spadek dochodów z VAT-u w tym przypadku, więc udało się te tarcze sfinansować, udało się to zrealizować i w przyszłym roku też mamy nadzieję, że tak będzie i to się uda zrobić, ale tak jak powiedziałam, będziemy się też przyglądać. Teraz prognozy dotyczące inflacji mówią o tym, że owszem, początek roku to jest jeszcze podwyższona inflacja, być może nieco wyższa nawet niż w grudniu, bo styczeń też jest takim miesiącem, gdzie ceny administracyjne chociażby co roku się zmieniają, więc może mieć to wpływ oczywiście też na inflację, na poziom inflacji, ale wiosna, marzec, kolejne miesiące wiosenne, wydaje się, że już i podwyżka stóp procentowych też zaczyna działać, to widać już w tym miesiącu, teraz w grudniu przy niewielkim spadku inflacji, co nas cieszy, ale tak jak powiedziałam, początek roku jeszcze może tutaj drobne zmiany przynieść, ale wiosna już powinna przynieść oddech. Spadek inflacji będzie oczywiście miał wpływ, jeżeli będzie znaczący, na decyzję o utrzymaniu bądź zdjęciu już tarczy też na VAT na żywność.
Powiedziała minister finansów Magdalena Rzeczkowska. Tyle pytań pozostało bez odpowiedzi. Mam nadzieję, że uda nam się rozwiązać następnym razem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również Państwu i zapraszam na kolejne wydanie Studia PAP już jutro o godzinie 10.